Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Battle Cats u mnie na kanale. Pod poprzednim materiałem z tej gry zostawiliście tyle oto pozytywnych ocen, ponad sześćset łapek w górę. Jest to naprawdę fajny wynik, super by było, gdyby pod tym filmem również te ponad sześćset pozytywnych ocen udało się wbić. Także z góry dziękuję każdej osobie, która już w tym momencie zostawi łapkę w górę. No i co? My dzisiaj spróbujemy sobie ulepszyć parę kotów na poziom dziesiąty, ponieważ pisaliście mi, że wtedy coś się zmienia, więc em, ja nie wiem, ulepszę i sprawdzę. I przy okazji oczywiście przetestujemy je w boju, że tak to ujmę. No i co? Wydaje mi się, że nic dodać, nic ująć. Przejdźmy sobie na ekran mojego telefonu. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Battle Cats, jest parę, jest aktualnie ciekawe wydarzenie. Może nie parę ciekawych wydarzeń, a jedno. Jest, moi drodzy, Uberfest. Niestety nie mam zbyt wielu rare ticketów, e, także mógłbym jednego otworzyć, ale moim zdaniem po prostu poczekam, aż będę miał ich więcej. Uberfest to jest podobny event do Epic Festa, to znaczy też macie dużą szansę, znaczy dużą, no tak jak widzicie, szansa na Uber Super Rare'a jest dziewięć procent, e, ta szansa normalnie na innych banerach wynosi pięć procent, na przykład tutaj sobie możemy zajrzeć. Tutaj też jest jakaś kooperacja w ogóle, bo twórcy Battle Cats czasami, o tak jak widzicie, e, ko-, no robią kooperację. E, także i wtedy, i wtedy są jakieś specjalne koty i tutaj mamy na Uber Super Rare'a pięć procent, także no na Uberfestie generalnie opłaca się otwierać, ale taki Uberfest jest, wydaje mi się, z tego co patrzyłem, średnio minimum raz w miesiącu, także jak będę miał więcej rare ticketów, to wtedy sobie coś, e, otworzymy. Moi drodzy, jak zapewne zauważyliście, mam dosyć sporo expa, bo aż dziewięćdziesiąt cztery tysiące i postanowiłem, że ulepszę sobie Wallcata na poziom dziesiąty, także upgrade'ujemy. Proszę bardzo, The Cat has changed. I zobaczcie, nasz Wallcat zmienił wygląd, ma taki, ma taki jakby wygląda, w sumie wygląda bardziej jak wall, jak ściana. E, teraz już trochę, trochę bardziej ta nazwa faktycznie, e, faktycznie się sprawdza. Zobaczmy też ten klasyczny kot, na jaki, na, na jaki wygląd się zmieni. O proszę, e, zmienił się na takiego macho cata i nie mogę kupić kolejnego ulepszenia. Okej, czyli tutaj mogę kupić jeszcze jedno, ponieważ, okej, tutaj mogłem kupić jeszcze jedno, ponieważ jedno mia-, miałem z, e, no w-, wiecie na pewno o co chodzi, e, że ja tutaj mam plus jeden w niektórych miejscach, a w niektórych nie. Jak ktoś nie wie, to niech napisze komentarz, to postaram się mu odpowiedzieć. Teraz nie chce mi się tego tłumaczyć, bo za wiele by się to tłumaczyło, a to jest dosyć prosta sprawa. Dobra, także dwa nowe koty na poziom dziesiąty, znaczy może nie nowe koty, ale nowe ulepszenia. E, także przetestujemy je sobie oczywiście na kampanii, która zaczyna być coraz trudniejsza, powiem wam szczerze, naprawdę ta, ta kampania zaczyna być coraz trudniejsza. Co tu mamy jakiś... E, a cóż to takiego jest?
Nie wiem do końca, co to ma przedstawiać. No w każdym razie cieszę się, że akurat Wallcata ulepszyłem, bo wydaje mi się, że Wallcat jest takim kotem, którego gra się zawsze. To znaczy mam takie wrażenie, że on jest e, grany nawet na tych takich late game'owych em, poziomach. No to jest po prostu bardzo dobry tank i bardzo tani. Wydaje mi się, że nie ma jakoś takich dużo lepszych alternatyw. E, dobra, z racji, że go ulepszyłem, a tu idą na razie jednostki, które... Jejku, ale wygląda ten, ten, nie? Wygląda na totalnego szefa ten <laughs> taki dopakowany, ten zwykły kot. E, w każdym razie, z racji, że ulepszyłem te dwie jednostki, to e, zobaczymy sobie, jak sobie poradzą. Na razie nic nie będę dostawiał nowego. Jestem ciekaw, ile jest w stanie taki Wallcat wytrzymać. Mam nadzieję, że przez to nie przegram, ale wydaje mi się, że nie. Ulepszmy sobie na siódmy. E, dobra, po, po prostu to tego się pozbędziemy i niech oni idą sobie dalej. Zobaczcie, że na razie Wallcat dalej wszystko, wszystko wytrzymał, więc jestem, jestem pod wrażeniem. Mamy ósmy poziom już, jeżeli chodzi o zarobek, a jejku, i też tego krokodyla ten, ten pokonał? Nie, no mega fajnie, zobaczcie, ten Wallcat. Nie, podoba mi się, podoba mi się. Wiem, że jest jeszcze jakaś taka forma, że on potem robi się taki e, bardziej mroczny. O, Wallcat pierwszy padł, no ale nie ma co się dziwić, w końcu bardzo dużo tych jednostek, e, bardzo dużo tych jednostek już tam jest. Ale my jakby jesteśmy na mega e, spoko pozycji, bo po pierwsze mam, mam już ulepszony level ósmy, zaraz będę mógł grać super rarami, uber super rarami, e, więc tak naprawdę teraz powinienem tylko puszczać wallcaty, żeby, żeby po prostu tankować. Wallcaty i farmerów, i bo farmerzy też jakby powodują, że zarabiam trochę więcej golda, tak? Za pokonanie jednostki, więc, więc farmerzy też są jak najbardziej tutaj spoko, spoko wyborem, tak mi się wydaje. E, dobra, mamy cztery tysiące, ojejku, ja mam, nie wiem dlaczego, pomyślałem, że ten kod kosztuje cztery tysiące trzysta. Wiem dlaczego, bo grałem ostatnio jakieś eventowe mapy i on na eventowe mapy mają to do siebie, że tam jednostki są droższe. Na przykład zwykły kod kosztuje siedemdziesiąt pięć, a Wallcat sto pięćdziesiąt. Znaczy, domyślam się, że to też zależy od eventu i tak dalej, ale no w każdym razie grałem ostatnio takie poziomy, stąd gdzieś tam z tyłu głowy miałem, że on jest dużo droższy. A, a tutaj, tutaj, tutaj nie. Także tak jak widzicie, e, mamy już dwa Uber Super Rary puszczone na początek, więc, e, więc naprawdę spoko to wygląda. W ogóle, czekajcie, przesunę się, bo strasznie krzywo siedzę. O, w ogóle e, Battle Cats nie było trochę czasu, ponad tydzień nie było. Mm. Wiecie, w dużej mierze to było spowodowane faktem, że najzwyczajniej w świecie wrzuciłem w przeciągu tego tygodnia mniej filmów, to znaczy nie wrzucałem filmów codziennie. I po prostu nagrywam sporo serii, więc jakoś tak nie mogłem znaleźć miejsca na te e, Battle Catsy. Ale na, następny odcinek powinien pojawić się dosyć szybko. Też e, nie ukrywam, że w jakimś stopniu zależy to od waszej aktywności. Dobra, udało nam się przejść tamten poziom całkiem łatwo. Chcę zobaczyć, bo mam sześćdziesiąt dwa tysiące expa i ja podejrzewam, że ja mogę jeszcze coś wbić na dziesiąty poziom. Tylko dobrze by było, żeby to było coś, czego używam, nie? Na przykład ciebie.
Chociaż on może zacząć się robić drogi. O, jeszcze jeden poziom. Jest, giraffe cat, okej. Kot żyrafa, dobra, dobijmy już ten max level, niech będzie. On, on jest fajny, on jest fajny, on jest mega mocny, to jest, yy, okej, czyli jak krowa ewoluuje w żyrafę, no to dziwna sprawa, no ale tak najwidoczniej jest. W każdym razie, kolejny odcinek na pewno z Battle Catsów będę, będę nagrywał szybko, bo chcę otworzyć, mam nadzieję, że mi się uda, prawie telefon mi z ręki wypadł. Ehm, chcę otworzyć tę ofertę z tym Platinum Ticketem, nie? Czyli takim, takim jakby taką kapsułą, w której macie gwarantowanego Uber Super Rare'a, to chcę z tego nagrać odcinek. A mam jeszcze tylko jeden dzień albo dwa dni, żeby tę ofertę kupić, więc kolejny odcinek na pewno będę nagrywał, jeżeli, jeżeli uda mi się to zrobić, to na pewno będę nagrywał go dosyć szybko. E, tylko no mówię, nie wiem kiedy go wrzucę, nie? Bo ja, ja to nie jest tak, że ja wrzu- nagrywam odcinek i zaraz go wrzuc- wrzucam, czasami jest trochę przerwy między nagraniem a wrzuceniem. Chociaż mówiąc szczerze, zazwyczaj wrzucam odcinek dzień po tym, jak go <laughs> nagram, więc, więc może aż takiej dużej przerwy nie ma. Dobra, zobaczmy sobie tę te żyrafę. Dobra, wygląda to strasznie niepokojąco, jeżeli mam być szczery. Wygląda to turbo niepokojąco. No ale okej. Okay. Nie, niech już tak będzie. Ta gra czasami ma takie momenty, że jest trochę niepokojąca. Mm, dobra, wydaje mi się, że jeżeli on nie wystawi nic mocnego, to patrzcie, dużo wallcatów tam jest. Eee, o, bo mówisz masz, co to za słoń? Ej, nie znam tego słonia. Co to za słoń? Dobra. Dobra, dobra, dobra. Mm. Myślę, że te koty za trzysta sześćdziesiąt mogą być fajne. One mają duży damage w pojedynczą jednostkę. Ojejku, teraz bardzo dużo takich pojedynczych jednostek mi, mi wrzucił. Tak jak widzicie. No nic, gramy, gramy na razie naszymi dziesiątymi e, poziomami. Wydaje mi się, że powinno być stabilnie. Stabilnie, spokojnie, ma, mam nadzieję w każdym razie. Najpierw tych, e, ty, tych drobnych jednostek powinienem się pozbyć, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale dobra, zaraz zagramy Uber Super Rare'em, nie powinno być wtedy też żadnego problemu, tylko muszę go odpowiednio dobrze osłonić wallcatami, także na pewno mus- nie mogę przestawać e, wysyłać wallcatów. Również fajnie by było, żebym te żyrafy wysyłał. Aha, dobra. Jeden atak i już po słoniku, także... No cóż, także pełen, pełen kontratak tutaj przeprowadzamy. Dobra, teraz w sumie mogę kupić praktycznie każdego kota. Mógłbym puścić tego Uber Super Rare'a, drugiego, którego mam, ale wydaje mi się, że to i tak nic nie zmienia, bo i tak już to, już to mamy, w sensie tak coś mi się wydaje, że już to wygraliśmy. No, te poziomy są dla mnie póki co e, słabe, aczkolwiek eventowe poziomy, jakie grywam, są mega trudne. E, w sensie eventowe poziomy są dla mnie trochę za, za ciężkie, niektóre. Także też dlatego ich na razie nie pokazuję na odcinku, dlatego gramy głównie kampanię. E, wiem, że to dla niektórych osób może być, nie wiem, nudne, mam nadzieję, że nie jest. O, znaleźliśmy treasura, super. E, nowy kod. A właśnie, też miałem się was pytać. O, dostaliśmy tego, kolejnego rare ticketa. E, fajnie.
I co jeszcze tu dostaliśmy? Już nic więcej. Miałem się też was, was pytać, e, co byście mi polecali do kupienia w Special Catach, bo widziałem, że dużo osób, dużo mi z was pisało e, różne rzeczy, jakby każdy pisał co innego i ja w sumie teraz nie wiem, czy, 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 czy jakby, <laughs> czy coś warto tu kupić, czy nie. Mówiliście mi na pewno, że Ninja Kot jest mocny. Słyszałem, że koty w pudełku są mocne, no i jakby tak wyszło na to, że ja w sumie to trochę nie wiem, co ja chcę, co ja chcę kupić, <laughs> także taka sytuacja. E, Mamy jakieś, a nie, cat guide, dobra, to mogę odebrać trochę cat fooda za, za koty. A dobra, lecimy dalej z e, kampanią. Fajnie, że udało się te treasure'y zdobyć. Też, uuu, tu mam jakiś śnieżny ten bardzo duży dystans. Ryba, <laughs> okej, spoko. Też, e, słuchajcie, nie, dalej nie ogarniam, jak zobaczyć, kiedy jest event na te treasure chesty, że, że jest większa szansa, żeby je zdobyć. E, może po prostu do tej pory nie było, a, albo ja nie ogarniam, gdzie to sprawdzić. Także również byłbym wdzięczny, wdzięczny za wszelkie komentarze tutaj, bo no nie ukrywam, że na pewno by mi pomogły. Ej, ten wallcat jest mega fajny. Mega mi się podoba, to jest autentycznie zaraz gdzieś tam po tych najrzadszych kotach, które mam, mój ulubieniec. No patrzcie, powiedzcie, że on nie jest kozakiem. Jest totalny szef. Totalny szef, dobra. Ja potem widziałem jakieś filmy na YouTubie, że właśnie one potem są, że można je jeszcze ulepszyć, jakby potem są jakieś prawdziwe formy, w sensie true forms po angielsku się chyba nazywa. Eee, no jakby, że są właśnie kolejne, kolejne jeszcze poziomy. Nie jestem pewien, to chyba zależy, od czego zależy, kiedy ja będę mógł kupić kolejne poziomy. To chyba zależy od mojego... Wiem od, wiem od czego to zależy. Ju, już chyba wiem, od czego to zależy. To wam za momencik pokażę. Eee, od mojego rankingu po prostu. Tak, tak mi się wydaje, że to od tego zależy, ale no może się mylę, ale sądzę, że nie. E, dobra, może zamiast tylko grać wallcatami to... Chociaż nie, wiecie, granie tylko wallcatami to nie jest takie złe, bo ja po prostu w tym momencie zbieram sobie pieniążki na, na coś lepszego i po prostu jak już wyślę to coś lepszego, to prawdopodobnie no... Prawdopodobnie wygram, tak? Do, dotrę do samego końca. Patrzcie, teraz jest dużo wallcatów, oni są w stanie tu długo przytrzymać te jednostki. Jeszcze zagrałem farmerem, który oczywiście za, jakby zagwarantuje mi też więcej golda za pokonywanie jednostek. I pyk. I tym sposobem mamy na e, Uber Super Rare'a. Tu są jeszcze z dwa wallcaty, trzy wallcaty tu są, więc super, więc jest jakby, jest jakby defensywa. <laughs> Jeszcze dorzucimy kilka. O i co, zaraz zagramy kolejnym. O, tym też możemy zagrać. On jest fajny, żeby podgonić tą przednią linię, bo on jest po prostu szybki, nie? Więc jakby do podgonienia tej przedniej linii on jest super. Dobra, rzucamy teraz Marcję również, bo tak się nazywa ta, ta tutaj pani, nazywa się Marcja.
Co ona tam w ogóle ma? Jakąś herbatę na tym robocie? Nie wiem, o co chodzi, jakaś herbata, parasolka. Dziwna sprawa, no ale, a, ale, ale daje radę. <laughs> Dziwna sprawa, ale daje radę. Dobra, no i w tym momencie tak naprawdę nie mam już trochę co z tą kasą robić, więc mogę kupić, mogę kupić wszystko. Nie wydaje mi się, żeby tu było jeszcze coś, co, co może mnie jako tako zatrzymać, także sami widzicie, całkiem gładko, całkiem gładko i przyjemnie to idzie. Fajnie, jestem zadowolony z tej, z tej, z tego dziesiątego poziomu. dwanaście tysięcy expa za, e, za taką, za taką mapę, także super. O, od tego to zależy, leży, od mojego user ranku. Tak mi się wydaje, że... Czekajcie, tu mogę to podejrzeć? User rank mission, clear rank to get a gift, prove your skills. Ale jak klikam info, o, tu jest info, widzicie? E, user status, cat energy, a to jest ile mam aktualnie, ok. User rank, e, receive, nie wiem, o co chodzi, znaczy nie, no wiem, o co chodzi, tu jest napisane, no dostałem jeden rarowy ticket za wbicie user rank na poziom dziesiąty, ale e, ale gdzie tutaj, nie wiem w takim razie, kiedy ja będę mógł kupić wyższe poziomy tym kotom. Na pewno będę mógł, ale nie wiem kiedy. Na pewno będę mógł, ale nie mam bladego pojęcia kiedy. Efficiency właśnie, mam na maksa w ogóle. Ulepszyłem na maksa. Um, when defeating enemy, to też wydaje mi się spoko. To w ogóle są chyba najważniejsze rzeczy, w sensie to, to powinienem ulepszać najpierw. Takie mam trochę wrażenie, że, że to są takie rzeczy, które po, o które powinienem zadbać priory-, priorytetowo, bo one jakby działają niezależnie od tego, jak, jakimi kotami gram, nie? Więc lepiej ulepszać, otwórzmy wszystkie w ogóle te kapsuły, które tu mam, więc lepiej ulepszać, wiadomo, coś, co działa zawsze, niż coś, co działa tylko jeżeli gramy daną jednostką, tak? No dobra, tutaj mamy e, Cat Energy. Powiem wam, te zwykłe kapsuły wcale nie są, wcale nie są lipne, bo one dodają wam ten poziom i to jest naprawdę spoko. Tego w ogóle, czy ja miałem tego? No właśnie, Titan Cata ja w ogóle nie miałem. Co to jest Titan Cat? Nie mam pojęcia. Może sobie to sprawdzimy na którymś z kolejnych odcinków. Tutaj mamy zwiększa, zwiększa życie bazy. No i oczywiście w storage wszystkiego używam. Use all. Pewnie, że tak. Yes. I super. Eee, jak wygląda tej, ten Titan Cat? Co myśmy właśnie odblokowali? <clears throat> Wydałem cały w ogóle mój exp. Ok, area attack, extreme attack power and ridiculous amounts of health. Ok, czyli ma bardzo duży e, siłę ataku i bardzo dużą ilość życia. Ridiculous to jest niedorzeczną ilość życia. <laughs> I w nawiasie jest area attack. Ok, brzmi ciekawie, brzmi ciekawie. Czekam tutaj na wasze komentarze odnośnie tej jednostki. E, jeżeli chodzi o Agamatoto, u mnie wygląda to tak. E, jest na razie w, na jakiejś podróży. Mam chyba go na trzecim poziomie, więc rewelacji nie ma.
Em, no nic, moi drodzy, ode mnie na razie to tyle, ja wam bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zobaczcie, nam user rank, jak wbili, zdobyliśmy tego Titan Cata, skoczył o, chyba miałem sto czterdzieści cztery, o jedenaście chyba nam podleciał, także, także spoko. No nic, e, ja wam bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych filmach, cześć!